Cześć, siemano, witajcie z tej strony mister Adamo piętnaście i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku sprawdzania map, oczywiście na moim kanale, mapa Piastów V dwa, czyli jak dobrze pamiętacie, niedawno była pierwsza wersja, więc od razu, jeżeli jest druga wersja, postanowiłem ją nagrać i tak od razu sprawdzimy, co się zmieniło, co doszło, a może coś zniknęło, nie wiem. Zobaczymy, <clears throat> ale na pewno sobie to sprawdzimy od razu na samym wstępie. Pierwszy odcinek po Bednarach. Dziękujemy serdecznie za to, co zrobiliście oczywiście w sobotę i w niedzielę na targach, bo to po prostu już to, to było rozwalanie systemu. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze w jakimś zakątku oczywiście targów było coś takiego jak u nas, że przez bite parę godzin każdego dnia cały czas byliście przy nas i to po kolei. Fajnie by było, żebyście wszyscy razem mogli być i z każdym z was gadać, ale po prostu nie ma czasu i nie było jak to ogarnąć. A zawsze z każdym zbiliśmy pionę i naprawdę to było miłe i naprawdę to było fajne i oby w kole-, na kolejnych targach było was tyle samo, a może i nawet więcej. Naprawdę szacun jeszcze raz, dziękujemy wam za to, bo naprawdę moim zdaniem system rozwalony i to z targi na targi po prostu hit, hit, jeszcze raz hit. Więc yy, dziękujemy za pionę, za autografy i za zdjęcia, bo tego było naprawdę dużo. Widać po tym, jak na Instagramie oczywiście oznaczacie. No to tyle takiego wstępu organizacyjnego, bo ja tak mówię, pierwszy odcinek chciałem od razu to powiedzieć, chociaż myślę, że na wielu odcinkach o tym będę mówił, bo nie każdy ogląda sprawdzanie, każdy ma gdzieś tam swoje ulubione serie. Jesteśmy przy tej gminnej spółdzielni, gdzie to się nie zmieniło, to nadal tutaj jest. Yy, idźmy sobie dalej. To będzie szybkie sprawdzanie, no bo mapa yy, widać... Yy, o, muszę wejść, bo nie mogę szybko biegać. Yy, może i nawet lepiej, bo <clears throat> biegłem w tą stronę, czyli mamy oczywiście wapno, mamy mm, sklep, tutaj mamy polmlek, tutaj się nic nie zmieniło, mamy to samo i od razu wam pokazuję też minimapę. No bo na minimapie już coś tam widać, że się zmieniło. Jeżeli dobrze pamiętam, ten róg mapy był inny, no i oczywiście tego zakątka w ogóle nie było. Widzicie mi myszkę, bo tak z ciekawości też się zastanawiam, czy wy to widzicie. Cała reszta chyba została tak samo, więc autor postanowił powiększyć tą mapę, jeżeli chodzi o pola. I to by było na tyle, nic nie dodał, jeżeli chodzi o jakieś skupy chyba, bo fajnie by było właśnie gdzieś w tych okolicach, jeżeli się powiększa mapę, to fajnie by było ją tylko upiększyć też czymś innym, nie tylko polami, więc to też szkoda, bo fajnie, że taki potencjał jest, bo powiem szczerze, że jeżeli chodzi o mapy, to przeważnie wychodzi jedna wersja, to by było na tyle. Ja lubię coś takiego, czyli mm, kolejne mapy i tak dalej, i tak dalej, czyli takie, wiesz, jeżeli ktoś lubi coś robić i fajnie rozpocznie, czyli od jakiejś minimapy, ale ma potencjał i chce rozwijać to dalej, to takie V dwa, V trzy, V cztery, pięć, sześć, osiem, dziesięć, piętnaście nawet może być, ale to ma sens, żeby to fajnie rozwijać. Ja jestem za tym i myślę, że to jest git, chociaż w tych czasach teraz bardziej wchodzą update'y, aktualizacje i to inaczej w ogóle działa niż to było kiedyś. I chyba teraz dzięki aktualizacjami po prostu aż tak chyba się save'y nie zmieniają, chociaż w to nie wnikam, bo ja naprawdę nie grałem na mapach, które gdzieś tam e, aktualizowałem po jakimś czasie, ale takie coś naprawdę jest spoko, czyli rozwijanie, ale rozwijanie też z głową, czyli brakuje tutaj jakiejś rzeczy w tej części mapy, a nie tylko w jednej, więc e, tutaj myślę, że jeżeli chodzi o Piastów w środku, on się oczywiście nie zmienił, bo ja widzę, że jest nadal e, to samo, bez, bez żadnych kombinacji, chociaż tu coś mi się zdaje, że tu się chyba coś zmieniło. I tu jest skup drewna. Nie wiem, czy tu był skup drewna. Tym bardziej mi się nie kojarzy to. <clears throat> Nie, naprawdę, nie, nie kojarzy mi się, żeby ten skup drewna tutaj był, więc chyba to jest ten kolejna, ta kolejna rzecz, która tu powinna być, ale właśnie. Brakuje mi jednej rzeczy oczywiście na sprawdzaniu map, której mm, nie mam na odcinkach, czyli właśnie znaczniki stref interaktywnych i tutaj wtedy wszystko widać, że wy widzicie, bo ja widzę, co się dzieje, ale też nie widać właśnie tych typowych triggerów. Tu fajnie, bo tutaj się to rusza, chociaż tak jakoś nie jest to jakieś idealne, ale dobra, mniejsza z tym. E, Więc mamy typowy skup na wióry, na drzewo, no takie gdzieś tam któryś z chłopów ze wsi to po prostu sprawdza. Cała reszta tutaj została, bo mamy z tyłu tu coś. A nie, tu mamy tego handlarza, ok. No, wróć. Tu mamy handlarza, a tu mamy ten skup zbóż, który był. Też jest ta wersja do wcofywania, tu się nic nie zmieniło. Beleczki tak samo. Wychodzimy tędy, nadal jest to samo miejsce, jeżeli chodzi o <clears throat> gospodarstwo, czyli też można sobie tutaj to gospodarstwo wybudować i teraz lecimy dalej, a tutaj już oczywiście byliśmy, bo gminna spółdzielnia jest. No i dobra, teraz polećmy w ten zakątek, który troszeczkę się pozmieniał, tylko że pozmieniały się tutaj pola, więc to też nie jest rzecz, która tak aż mocno was interesuje, ale przejdźmy się tu oczywiście. Pójdźmy w tą stronę, bo tu już odtąd się chyba zaczęło. Gdzieś tak czuję, że tu już tego kawałku nie było, więc ten kawałek jest nowy. Te pola też się wydłużyły, bo nie były chyba tak, tak, tak długie. Gdzieś mi się tak zdaje, że one były ze skosu tutaj dotąd aż, ale mogę się mylić. Możecie mnie tam gdzieś poprawić. Ale fajnie, no zawsze coś nowego, tylko tak jak mówię, brakuje mi tutaj czegoś, tak? Tu jest łąka duża. Czy tu była łąka? Tego już nie pamiętam. Chyba nie, bo to jest nowe część, nowa część tej mapy.
Hmm, chyba tylko to było, więc tu jest zrobiona łąka. Tu są zrobione kolejne pola. No i tak widzicie, z jednej strony jest to fajny klimat, bo tu są pola, tam gdzieś jakieś miasteczko, ale na przykład ja bym gdzieś w tej części pola coś takiego wymyślił, żeby był jakiś skup albo coś innego, coś takiego, co mogłoby zaciekawić. Z jednej strony, no jeżeli tam jest fajne miejsce zrobione na gospodarstwo, to na przykład też gdzieś w tych okolicach e, tu mogło też być taki plac, tak? Czemu by nie? E, nie wiem, na przykład nawet, nawet i tutaj, tak? Na tym rogu też fajnie taki plac zamiast tej łąki tak dużej, tutaj wyznaczyć fajny plac i też byłoby git. Ja ostatnio nauczyłem się czegoś takiego, takiego trochę wyobrażania sobie mm, tych map. Nie wiem, może e, to jest też taki plus, bo chcę pokazywać, jak, jak ja to widzę, jak ja bym na przykład miał to zrobić, to co bym mógł tu dodać. Z jednej strony fajnie, jeżeli mm, autorzy by też słuchali e, i gdzieś na przykład te pomysły wykorzystywali w kolejnych wersjach map, bo to zawsze byłoby o wiele, wiele mm, ciekawsze. No bo tak mówię, no sprawdzam się ten map i wiem, czego my chcemy i myślę, że ludzie też to chcą. Nie wiem, czy był ruch samochodowy, teraz tak się zastanawiam, w poprzedniej wersji tego nie pamiętam, ale teraz ten ruch samochodowy jest i to nawet dwustronny, więc całkiem, całkiem fajnie. No i tak mówię, no tutaj kolejne pola doszły, o wiele wydłużyło się to wszystko aż dotąd, bo jak dobrze pamiętam, tu nie było tej drogi, znaczy inaczej, nie mogliśmy chyba wejść tą drogą tutaj, a teraz jest o wiele lepiej. Ogólnie autor ma fajny pomysł, bo i dobrze tutaj te drzewa, fajnie jest to zalesione, mm, fajne widoki, więc ogólnie mapa jest naprawdę spoko, tylko e, tak jak mówię, no brakuje gdzieś takiego delikatnego rozbudowania tej mapy, e, żeby mm, naprawdę ta grywalność była o wiele, wiele lepsza. Chociaż tak mówię, zróżnicowanie terenu i to wszystko działa naprawdę na plus, bo są górki, są dołki, są nowe pola, więc też tych coraz więcej, ale tak mówię, gdzieś ta wioska jest za bardzo ściśnięta, a fajnie jakby gdzieś jeszcze coś było, bo tak mówię, ja na przykład osobiście em, nie lubię gołych pól, czyli tak jak tutaj, idę sobie i, i inaczej, biegnę sobie tutaj i są tylko pola i nic więcej. Fajnie, żeby gdzieś coś tu stanęło. Zawsze jakiś głupi budynek e, daje też tej innej grywalności. Wiadomo, że to nie są, e, chyba tak mi się zdaje, że to nie jest mapa, która gdzieś jest odzwierciedlana na jakiejś miejscowości, bo te, które gdzieś tam autorzy robią i odzwierciedlają mm, jeden do jednego, no dobra, okej, wybaczam, mapa jest zrobiona typowo pod jakąś tam wioskę, więc pod tym względem naprawdę e, się zgadzam. Ale myślę, że jeżeli ktoś robi mapę typowo do pogrania, no to myślę, że gdzieś z wyobraźnią powinna lecieć troszeczkę dalej i coś rzucać, tym bardziej, że naprawdę w tym farmingu można dodawać takie rzeczy, o których nam się w poprzednich farmingach oczywiście nie śniło. I myślę, że to było na tyle. Szybkie sprawdzanie, szybkie pokazanie wam, co tutaj autor zmienił w nowej części tej mapy. Piszcie w komentarzach, czy ktoś w ogóle gra na, grał na tym Piastowie na pierwszej wersji, bo tutaj już dalej nie można iść w tą stronę. Też można by było rozbudować jakiś lasek zrobić, na przykład jakaś wycinka. To też zawsze byłby jakiś fajny dodatek. No nie, naprawdę ma, ma potencjał, bo mi się podoba, jeżeli chodzi o gdzieś tam pola, o to wszystko, tylko jeszcze troszeczkę smaczków i naprawdę byłoby grubo. Więc ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek i oczywiście jeszcze raz dziękuję za targi AgroShow. Do następnego odcinka. Na razie, pa pa.